Cześć, siemano. W odcinku pierwszym jak pobrać bezpłatnego Penguin Packa 4. Dużo osób chyba by chciało mieć Penguin Packa 4, lecz dobra. Pierwsze co musimy wejść w przeglądarkę i wpisać Penguin Pack 4 do Volant. Potem jest Penguin Pack 4 Ultimate Games Board. No i tu jest link do pobrania http www.mediafire.com do Volant A9TF Penguin Pack Exe. No i wchodzimy w to. Jak to wejdziemy, <clears throat> to będzie instalowało nam się. Mi się już tutaj instaluje, więc nie będę wchodził drugi raz. No za 29 sekund już będzie. Nie, za 12 sekund, 10. No i właśnie jak się zainstaluje, no to będziemy po krótkiej przerwie znowu. Następnie co musimy zrobić, to będzie zainstalowanie Penguin Packa 4 Ultimate. Wchodzimy dalej, dalej, gdzie będzie tu, utwórz ikonę na pulpicie. Chcemy, no i się nam będzie instalowało. Instalacja nie jest zbyt długa i nie wymaga takiego dobrego komputera, no chyba że ktoś ma bardzo słabego, ale mało się tak osób zdarza, więc no, polecam, żeby pobierać Penguin Packa 4. Penguin Pack 5 jest też fajny, lecz trochę ma lagów. Trzeba mieć na serio dobrego kompa. Ja mam dobrego kompa, ale tak się dobrze gra, ale chciałem już tutaj Penguin Packa 1, 2, 3 i 5, 4 i 5. Została mi tylko czwórka, bo się zastanowiłem, gdzie to pobrać, no i właśnie się mi pobiera. Chciałem się tym podzielić właśnie z wami, żebyście też mogli sobie pobrać. Więc tutaj instalacja będzie jeszcze troszkę trwała. Zostało nam jeszcze całe 10 chyba sekund.
Po bardzo krótkiej przerwie, no o właśnie, zainstalowało się, więc wchodzę sobie na mój pulpit. W pulpicie powinno się nam pokazać, jest Penguin Pack 4. Włącza się. A już wtedy to sami sobie już właśnie będziecie włączyć. Ja tylko chciałem pokazać, jak się zainstaluje. Myślę, że miło będzie się grało i że nic nie będzie takiego wam lagi czy coś. Więc zachęcam do kolejnego odcinka. W kolejnym moim odcinku będzie, jak pobrać Minecrafta Hero. Więc paczkę Blow. No i właśnie będę różne paczki pokazywał i Seeda na przykład. Bo wiem, jak bardzo dobrze zrobić sobie Drollboxa bez konta premium. I byśmy mogli. No i właśnie, no dobra. No to do kolejnego odcinka. Do zobaczenia. Pa.